Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku Warsztat od Kuchni chciałem zademonstrować produkty, z których najczęściej korzystamy przy wyciszaniu bądź też wygłuszaniu samochodów. Usługę tą dość często realizujemy, aby zwiększyć komfort podróży przez obniżenie hałasu panującego wewnątrz pojazdu. Do tego celu używamy wszelakich materiałów, jakie widać na blacie tego wózka warsztatowego. W tym wideo nie będę się skupiał konkretnie na żadnym z nich, tylko chciałem w skrócie porozmawiać, powiedzieć Wam, jak dużo i jak wiele ciekawych materiałów używamy, a na koniec będzie mała zagadka. Zostańcie do końca. Więc tak, używamy przeróżnych materiałów, w tym też gąbek z efektem memory, jak chociażby ta, gąbek zamkniętokomórkowych, otwartokomórkowych, gąbek z naskórkiem, bez naskórka, gąbek w ogóle tak zwanych połowicznych, czyli zamknięto-otwartokomórkowych, to materiałów najbardziej ulubionych przez instalatorów, czyli multilayerów, składających się z wielu materiałów, stricte mat metalowych, a dokładnie aluminiowych i na koniec mat butylowych, topowych producentów, w tym przypadku Dynamat, jak również CTK, elementów do pracy z wysoką temperaturą, jak na przykład tych, elementów do wyciszania pisków i innych niepożądanych dźwięków przez tapicerki, kołki i inne, specjalnych past i na koniec wisienka na torcie, czyli dość unikalny materiał. Jeżeli ktoś zgadnie, co to za materiał, napiszę dokładną jego nazwę. Proponujemy minus 15% na nasze usługi. Odezwijcie się w komentarzach. Dzięki, cześć!